E, witam Was, moi kochani, w holu zakupowym. E, mam nadzieję, że uda mi się to wszystko w miarę szybko pokazać. E, z góry przepraszam Was za zmieniające się światło, ale jak wiecie, e, w Wielkiej Brytanii e, słońce pojawia się i znika. E, więc no wybaczcie, nie pokazuję Wam makijażu, więc e, mam nadzieję, że jakieś detale e, nie są Wam bardzo potrzebne. E, chciałam Wam pokazać w tym holu zakupy, zakupy z second handu, e, jak to zazwyczaj u mnie bywa we wtorki. E, następnie troszkę kolorówki, e, mały zakup e, przez internet, no i na sam koniec chciałam Wam pokazać sukienkę, którą zakupiłam na ślub siostry. Więc moi kochani, nie przedłużając, zaczynajmy, bo znając moje gadulstwo, wiecie, że wyjdzie z tego epopeja. Choć jedna z moich subskrybentek uwielbia oglądać moje długie hole, no i powiedziała, że mam nie skracać. No tak czy inaczej postaram się w miarę przyzwoicie wyrobić z czasem. Kochani, rzeczą numer jeden, którą chciałam Wam pokazać, jest to top, top zakupiony w second handzie, który tutaj ma właśnie takie na dekolcie ażurkowe wykończenie. Top ten nie jest zbyt długi, nie jest zbyt krótki, sięga on mi mniej więcej w okolice bioder i ma na sobie taki oto print w róże, czarno-biały, mój gust, mój klimat, z takiej oto firmy w rozmiarze czternaście. No i ten top kosztował mnie funt, moi kochani. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, do której nie do końca byłam przekonana, ale coś mnie w niej urzekło, jest to takie oto wdzianko, wdzianko prezentujące się w ten sposób. Jest to właśnie taki top na grubszych szeleczkach, z siateczki, przeźroczysty, również taki ażurkowy. I on jest tutaj właśnie zdobiony cekinami, taki połyskujący, wzorzysty, prezentujący się w ten sposób. Nie do końca, mówię, jestem przekonana co do tego zakupu. Nie był to duży wydatek. Mam nadzieję, że coś mi doradzicie, jeśli chodzi o kwestię połączeń właśnie z takim oto topem. No i moi kochani, ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, przedostatnią z second handu, jest coś, czego ja szukałam, ponieważ, no nie wiem, ostatnio też mam fazę na pomarańczowe rzeczy, buty, torebki i tak dalej. Więc moi kochani, chciałam zakupić sobie taki zwykły, normalny, dłuższy top, właśnie w kolorze pomarańczowym, ale nie chciałam, żeby to było coś neonowego, takiego krzykliwego. No i zakupiłam. Niestety moja kamerka przekłamuje kolory, więc dla Was będzie to coś pomarańczowego. Zakupiłam sobie taki właśnie zwykły top Tuniczkowaty troszkę, ponieważ sięga dość konkretnie za pupę. Myślę, że jakby się uparł, mógłby być sukienką. Natomiast rękawki są takie krótkie. Kolor, no dla Was to jest naprawdę żarówiasty pomarańczowy, naprawdę nie jest on taki jaskrawy. Zakończony w ten sposób, tak ścięty u dołu. I moi kochani, jeśli chodzi o cenę, kosztował funta z takiej oto firmy i w takim oto numerze. Zupełnie niezniszczony, bardzo przyjemny dla ciałka, fajny. Na lato myślę, że świetnie się sprawdzi. I ostatnią rzeczą, którą zakupiłam, jest oto taki element dekoracyjny, jak również może być organizerem na biżuterię. Jest to właśnie taka panienka, manekin, jakkolwiek tam nazwiecie, bez głowy, z wieszaczkami. Ja posiadam jedną właśnie taką panienkę, taki organizer na biżuterię. Natomiast w, w kolorze fioletu, ponieważ swego czasu miałam fazę na, na te, ten właśnie kolor. Natomiast zakupiłam sobie tą z tego względu, że wkrótce będę kupować dom, a planuję mieć sypialnię w kolorach czarno-białych, więc będzie mi taki element pasować. Koszt jeden funt. Moi kochani, wiemy dobrze, że moda w tym sezonie jest na kolory czarno-białe, jak również na pasy. Z tego względu również ja postanowiłam iść z modą i zakupić sobie coś właśnie w ten deseń. Zakupiłam sobie leginsy, które były w cenie dziesięciu funtów początkowo, natomiast ja zakupiłam je w kwocie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Niestety nie mam metki, nie, wróć, nie mam paragonu, bo nie wzięłam go ze sklepu, dlatego też nie powiem Wam, co to jest za sklep, ale jeśli będę przechodzić, to postaram się zapamiętać. Firma to właśnie taka oto firma, natomiast tak jak powiedziałam lub też nie powiedziałam, ja zapłaciłam za nie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Są to normalne właśnie leginsy w paski, tradycyjne, zwężane ku dołowi, prezentujące się w ten sposób. One są w rozmiarze M K na L K. Mam nadzieję, że będą pasować, nie mierzyłam ich. Moi kochani, jeśli chodzi o takie ciuchowe rzeczy, to praktycznie wszystko. Prócz sukienki na ślub siostry, ale to pokażę Wam na samym końcu. Chciałam Wam pokazać o... Nie, wróć.
Chciałam Wam powiedzieć, moi drodzy, co zakupiłam przez internet. E, zamówiłam oczywiście jak zawsze mnóstwo rzeczy, natomiast e, czekam, aż one do mnie dotrą. Em, złożyłam zamówienie ze strony Everything for five pounds. E, trzy rzeczy, dwie pary butów i koszula, z tego co pamiętam. E, ale przypuszczam, że haul na ten temat nakręcę w następnym tygodniu lub pod koniec tego. E, chciałam Wam powiedzieć, co zamówiłam na eBayu. E, z myślą właśnie o konkursie następnym. E, stwierdziłam, że te nagrody będą takie bardziej użyteczne. E, oczywiście użyteczne. E, zawsze są użyteczne, ale w sensie takim, e, które ciężko może jest dostać w Polsce, e, a mianowicie pomyślałam, że e, dobrym pomysłem będzie właśnie e, zakupienie takich e, e, Travel Atomizer, e, któreż to są fantastycznym rozwiązaniem, e, ponieważ wtłaczacie sobie tutaj właśnie perfum, jaki tylko chcecie, e, a następnie wiadomo, po otwarciu aplikujecie sobie go na ciało. Tutaj macie właśnie takie okieneczko, które pokazuje Wam, ile Wam jeszcze produktu zostało. Bardzo fajna, przydatna sprawa właśnie w podróży, gdzieś na wyjazd, na uczelnię. No naprawdę super sprawa. Możecie napełniać jakim chcecie zapachem i ja posiadam dwa albo trzy takie atomizery i naprawdę jestem super zadowolona. Wiem, że powinnam wymienić je w ulubieńcach, ale jakoś tak zapominam zawsze o nich. Tak czy inaczej zamówiłam trzy takie, no nie będę Wam pokazywać trzech, bo zamówiłam trzy w takim samym kolorze. I na pewno jeden lub dwa z nich pójdą na konkurs. Będą na, nagrodą do wygrania w konkursie. Moi kochani, co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, z myślą właśnie o konkursie, który planuję zorganizować za jakiś czas, zakupiłam również dla Was cień w musie, który podobno ma zostawać osiem godzin na naszej powiece, nie wiem. Jest on w numerku zero trzynaście Galaxy z firmy Rimmel. Fantastyczny kolor. Nie wiem, czy nie zakupię dla siebie samej takiego również, ponieważ jest, kolor jest megaśny. No naprawdę ja nie będę otwierać, bo będzie to rzecz do wygrania w konkursie, ale myślę, że, że fajny, że wart udziału właśnie w konkursie. Następnie z myślą o konkursie zakupiłam również taką oto kredeczkę dwukolorową z firmy Rimmel. Z tego, co mi się wydaje, to jest ona w numerku zero zero osiem. Moi kochani, w odcieniach zieleni. Natomiast jeśli chodzi o kwestię mojej osoby, co zakupiłam dla siebie, E, to ostatnio znajoma e, poleciła mi e, rzęsy z Poundlandu, czyli z funciaka. No i ja tak troszkę sceptycznie do tego podchodziłam, bo sobie pomyślałam, Boże, rzęsy za funta to musi być kicz i tandeta. Nie wiem, zobaczę, sprawdzę. Ja z tego co wiecie, jeśli oglądacie mój kanał, swego czasu byłam łysa, dosłownie i w przenośni, a mianowicie nie miałam rzęs, musiałam przyklejać rzęs, rzęsy sztuczne. Dzięki Bogu, że coś takiego istnieje, ponieważ po przedłużaniu metodą jeden na jeden straciłam swoje rzęsiska. Teraz je odzyskałam, no prawie takie jak moje, jak moje sprzed zabiegu. No ale właśnie znajoma mi poleciła te rzęsy i zobaczymy, jak się sprawdzą. Koszt jednego funta. Kolejną rzeczą właśnie, jaką zakupiłam będąc w Poundlandzie z myślą o ślubie, no i też troszkę o lecie, jest taki oto różowy lakier. On nie jest taki, mm, wiecie, jakiś krzykliwy, jest właśnie taki delikatniejszy. Jest to taki kolor różu właśnie przygaszonego, natomiast jest tu mnóstwo, mnóstwo srebrnych drobinek. Pochodzi on również z Poundlandu, jest w odcieniu Pink P B sto siedemnaście. Tak prezentuje się ten lakier i numeracja. Zobaczymy, jak się spisze, jak będzie wyglądać na pazurkach. No i co do pazurków, z ciekawości zakupiłam sobie naklejki, również kosztujące funta. Ja do tej pory próbowałam naklejek z firmy Sally Hansen. No i jeśli pamiętacie, to były właśnie te naklejeczki w motylki, bardzo fajne. Sporo z Was komplementowało właśnie ten wzór. Zobaczymy, jak sprawdzą się te. Jeśli będą w porządku, zakupię również dla Was na potrzeby konkursu. No i moi kochani, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że będąc na zakupach w poszukiwaniu właśnie sukienki, dosłownie tak weszłam i wyszłam tylko do sklepu The Body Shop i oczywiście zgubiłam paragon. Mam. Gdzieś mam. Nie mam go w tym momencie niestety, bo kręcę ten filmik po raz trzeci, moi kochani. Głos mi wysiada, ale wszystko dla Was. Mam nadzieję, że, że to docenicie. W każdym razie ceny i tak Wam nie powiem, bo dwa z tych produktów, jeden albo dwa, pójdą do mm, puli nagród, które można będzie za jakiś czas wygrać w konkursie. Wiem na pewno, że dostałam voucher. Jeśli wydam dwadzieścia pięć funtów, to dziesięć będę miała Upustu. E, tak czy inaczej, tak prezentuje się torebeczka, jak torebeczka. E, logo sklepu znacie. E, I kochani, zakupiłam trzy produkty. E, trzy produkty do... Jakieś mi to jest... No już się przestraszyłam. Uff. Myślałam, że ta folijka jest od tych, no, co chcę Wam wsadzić do puli nagród, ale nie, to jest na szczęście od mojego. Zakupiłam trzy produkty, już Wam je pokazuję. Są to oto takie mazidełka, no nie wiem, wazelinki, błyszczyki do ust w różnych smakach, zapachach. Moi kochani, dwa z nich, prawdopodobnie dwa, będą do wygrania w konkursie. One są bezdrobinkowe, z tego co widzę. Natomiast ja wzięłam dla siebie w kolorze... Dobra, pokażę Wam smaczki, czy tam zapaszki. Mi się wydaje, że jedno i drugie. Tak one się prezentują, będą nagrodami w konkursie za jakiś czas. A dla siebie samej, o, żałujcie, że po prostu tego nie czujecie. Naprawdę przefajny. Tylko niestety aplikacja paluchem albo pędzelkiem. No, taki słodkawy coś, nie coś. Z tym, że ten mój właśnie jest w odcieniu takim pomarańczowym i też właśnie pomarańczką zalatuje, jeśli chodzi o smak i zapach. On ma w sobie drobinki złote, jeśli to w ogóle będzie dla Was widoczne, to byłoby super. I właśnie ten jeden zachowałam dla siebie, bo ja jakoś tak wielką fanką aplikacji palcem nie jestem, ale wiele osób lubi w ten sposób nakładać produkty, więc why not? No. Tak czy inaczej, to jest ostatni produkt kosmetyczny. No i została tylko do pokazania sukienka. I co Wam chcę zrobić, to niestety będę ją musiała pokazać na wieszaku, bo moi drodzy, no właśnie, sukieneczka pochodzi z takiego oto sklepu. Myślę, że dla sporej części z Was mieszkających w Wielkiej Brytanii jest to sklep znany. Mają oni mnóstwo ciuchów, przede wszystkim takich eleganckich, wyjściowych. Nie wiem, właśnie jakiś sukienek na śluby, na przyjęcia, na jakieś, nie wiem, jak to się mówi, komunie, nie komunie, chrzty i tak dalej. Również jakieś wieczorowe kreacje, buty, nie buty, no tak czy inaczej, moi kochani, Ja zakupiłam sobie sukienkę właśnie z tej firmy. Niestety nie mogłam jej znaleźć na stronie internetowej, żeby Wam pokazać. Nie mogłam jej znaleźć tu w katalogu, też niestety, więc będę musiała Wam pokazać na wieszaku. Kolory pewnie będą troszkę przekłamane, mam nadzieję, że mi wybaczycie. No i co, nie przedłużając, zaczynajmy. Ja niestety muszę wziąć kamerę do ręki, statyw również. Mam nadzieję, że w miarę Wam to dobrze pokażę. Jeśli coś bym trzęsła, to z góry Was przepraszam. I niestety muszę odłączyć sobie, albo i nie, ładowarkę. Ostatnio nie wiem dlaczego moja kamera się wściekła i nic, tylko by się ładowała, a dosłownie i nie mogę jej odłączyć, bo coś, coś się z nią dzieje. Mam nadzieję, że nie będę Wami ruszać. No i co, zaczynajmy. Moi kochani. Więc tak, tutaj macie sukieneczkę, która prezentuje się w ten sposób. Ja Wam postaram się troszkę zoomować. Tu jest wieszak z nazwą firmy. Następnie macie na metce cenę. Sukienka ta była przeceniona z sześćdziesięciu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć na prawie czterdzieści funtów. Ja byłam super ucieszona z tego faktu, ponieważ zakochałam się w niej od pierwszego wejrzenia. Jest to sukienka, no dla Was może ona wygląda troszkę na niebieską, ale jest to taki kolor turkusowy właśnie z różem, fioletem, troszkę czerni. Tu, jak możecie zauważyć, ona jest bez ramionczek, bez rękawów, opiera się na biuście. Pod biustem możecie zobaczyć właśnie takie zdobienia, cekinki, prezentujące się w ten sposób. Ona z tyłu jest na gumeczce elastyczna. Natomiast co Wam chciałam pokazać, to jest to sukieneczka, która jest sukienką maxi i sięga mi do kostek, zakrywając buty. I prezentuje się właśnie w ten sposób. Ja już zamówiłam sobie do niej butki, poszukuję bolerka, nie wiem, doradźcie mi, bo ja myślę, że w kolorach fioletu lub turkusu. Myślałam o czarnym, ale nie bardzo mi się wydaje, więc chciałabym, żebyście mnie, mi doradziły coś w tej kwestii. Ja, moi kochani, Będę się z Wami żegnać. E, wybaczcie, jeśli, e, jeśli bym e, trzęsła kamerą. E, moi drodzy, wiem, że nie wyglądam i w ogóle tutaj o, ogarnięcie tej sytuacji mnie przerasta, ale naprawdę no muszę mieć pod ładowarką tą kamerę, co mnie mega wkurza, no ale niestety. E, dla Was gorące buziaki, wybaczcie za tą epopeję. E, ja Cię pozdrawiam, Zosieńko, mam nadzieję, że herbatka smakuje. E, I co? E, do zobaczenia i papa.